Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo dobre, efektywne, skuteczne ćwiczenie na mięśnie trójgłowe ramienia, czyli popularne tricepsy. A ruch ten wykonamy na wyciągu. Zapraszam do oglądania. Moi kochani, najdrożsi widzowie, w dzisiejszym materiale przedstawię według mnie bardzo dobre ćwiczenie na mięśnie trójgłowe ramienia, które wykonam na wyciągu bloczkowym. Nie musicie e, szukać na siłowni bramy, wystarczy tak naprawdę pojedynczy wyciąg regulowany, więc jeżeli takowy znajdziecie, to możecie wykonać właśnie to ćwiczenie, czyli prostowanie łokci w pozycji stojącej lub siedzącej zza głowy, tak aby wzmocnić popularne tricepsy. Jest to według mnie bardzo dobre ćwiczenie, ponieważ jesteśmy w stanie tu utrzymać stałe napięcie mięśniowe. Fajnie możemy progresować, bo wystarczy zmieniać oczywiście tutaj obciążenie poprzez włożenie tego bolca w odpowiednią sztabkę. Generalnie według mnie też fantastycznie czuć fazę rozciągnięcia mięśni trójgłowych ramienia, ponieważ kiedy uniesiemy właśnie ramiona do góry, to też głowa długa, ta największa tricepsa, jest po prostu tutaj fantastycznie wyciągnięta, rozciągnięta, a my wykorzystując funkcję prostowania stawów łokciowych zadbamy odpowiednio o tylną część ramienia. Do rzeczy. Przyczepiamy sobie uchwyt typu warkocz do wyciągu, ale wcale, jeśli stoicie, nie musicie wyciągu stawiać na samym dole, tylko w taki sposób, aby po prostu na tym rozciągnięciu nie odkładać ciężaru. Zobaczcie, ja, ponieważ ten sznur mam dosyć długi, ustawiłem sobie, zobaczcie, mniej więcej na wysokości połączenia tułowia z klatką piersiową. Tutaj ta dolna część klatki piersiowej, czyli część brzuszna, to jest wysokość ustawienia tego wyciągu, ale w zależności od długości właśnie sznura musicie to dostosować do siebie. I zobaczcie, bo często widuję, jak dużo osób się męczy z dołu, wyciągając ten ciężar niepotrzebnie, a my wystarczy, że zrobimy hop. Zobaczcie, ja w ogóle jeszcze nie ciągnę tego ciężaru, a już sobie tutaj mogę ustawić pozycję.
Co teraz? Wychodzę jeden krok do przodu, już czuję, że podniosłem trochę sztabki. Ramiona, a konkretnie łokcie ustawiam lekko przed siebie, bliżej głowy, żeby nie latały nam na boki, nie rozchodziły się. I główna praca odbywa się w stawie łokciowym, nie w stawie ramiennym, czyli tutaj w barkach się nie ruszamy, tylko w stawie, w stawach konkretnie łokciowych. Nadgarstki są usztywnione i moim zadaniem jest co? Prostowanie, bach, mocno ciężaru, powolny powrót do dołu. Mogę sobie jeszcze sprawdzić, czy równo chwyciłem, tak? Rozciągnięcie tricepsów, bach i prostowanie mocno do góry. Rozciągnięcie tricepsów, bach, prostowanie do góry. Więc jak to byśmy nazwali? Faza ekscentryczna, wolniejsza, dwie trzy sekundy, rozciągnięcie. Faza koncentryczna, szybsza do góry, zablokowanie tricepsów, tak? Uważamy tutaj na przeprosty w stawach łokciowych, wykonujemy tak naprawdę tylko i wyłącznie wyprost. To wystarczy, żeby odpowiednio aktywować mięśnie trójgłowe ramienia. Wdech, kiedy idziemy do dołu, wydech, kiedy idziemy ku górze. Jeśli chodzi o ustawienie naszego ciała, konkretnie tułowia i pleców, to pamiętajcie, tłocznia brzuszna jest napięta. Bierzemy wdech, kiedy ciężar idzie powolutku do dołu wraz z naszymi przedramionami. Wydech, kiedy wyciskamy tymi tricepsami, a raczej prostujemy łokcie do góry. Nie pogłębiamy lordozy kręgosłupa, nie wyginamy się w łuk, musimy być tu ustabilizowani, dlatego w jednej serii polecam jedna noga do przodu, w drugiej druga, żeby sobie to po prostu wyrównać, bo jeżeli ciężar będzie duży, a staniemy na dwóch kończynach, to może nas wyciągać po prostu do tyłu, a nie będzie to dla nas komfortowe. Także jeszcze raz pokazuję to ćwiczenie. Hop, może troszkę z boku, wychodzę do przodu, robię, e, że tak powiem, takie ustawienie tu ramion, żeby moje przedramiona były przedłużeniem linki wyciągu i zobaczcie, i hop, lekko pochylony tułów dla stabilizacji i bach. Tu fantastyczne rozciągnięcie z wdechem i bach, wydech ku górze, kiedy wykonuję fazę koncentryczną. Fantastycznie można rozciągnąć głowę długą, ale nie tylko. Tak naprawdę to ćwiczenie wpływa na, tak naprawdę, tak jak już wcześniej podkreśliłem, wszystkie trzy głowy, jak sama nazwa wskazuje, mięśnia trójgłowego e, ramienia. Taki uchwycik mamy, ale ja też dysponuję takim fajnym, gdzie po prostu te końcówki układają się fantastycznie na dłoni. Pozwólcie, że na szybko Wam pokażę.
Dobra, chwytam i zobaczcie, hop i wychodzę przed, może teraz zmieńmy nogę i zobaczcie. Hop, wyprost. Wdech na dole, bach, wyprost. Staramy się w barkach nie zmieniać za bardzo tutaj położenia, skupienie na prostowaniu łokci, tak? To jest główna funkcja tricepsów. Pamiętajmy, mięśnie trójgłowe ramienia odpowiadają za wyprost stawów łokciowych. Głowa długa wpływa również na prostowanie ramienia, ale tutaj nie będziemy o tym rozmawiać. Warto ćwiczyć tricepsy w różnych ułożeniach, że tak powiem, ramion, czyli kiedy na przykład mamy je blisko tułowia i mocno prostujemy łokcie, ale również możemy wykonać to ćwiczenie zza głowy, tak żeby właśnie ta głowa długa była rozciągnięta. No dobra, ale co zrobić, jeżeli do tego wyciągu się nie dostaniemy? Po prostu wykonujemy tak zwane prostowanie łokci z hantlami, czy też skull crushery w pozycji leżącej na ławce. To również ćwiczenia, które będą bardzo dobrze przypominać wersję na wyciągu, aczkolwiek ja lubię stosować te ćwiczenia wymiennie, raz hantle, raz sztanga, czasami właśnie wyciąg i to fantastycznie się uzupełnia, jeśli chodzi o rozwój moich mięśni trójgłowych ramienia. Ciekawostką jest to, że również to ćwiczenie możemy wykonać jednorącz, jeżeli znajdziemy taki uchwycik, albo po prostu z tego warkocza chwycimy jedną końcówkę, tak? I teraz co robimy? Na pewno ciężar trzeba zmniejszyć. Raz jedna, raz druga strona. Patrzcie. Hop. Stabilizacja, tu trzymam się wygodnie i raz. Wdech do dołu, wydech do góry. Bach! Nadgarstki są przedłużeniem przedramion. Nie pozwalamy na to, aby wyginały się w trakcie ćwiczenia, bo ta siła wyciągu będzie chciała nam właśnie owe stawy tutaj wyginać. Ale na to nie możemy pozwolić. Tak, i zobaczcie, jak tutaj się wczuwam. Bach! Triceps prostuje. Hop, tak? Także zobaczcie, tak też możemy wykonać to ćwiczenie. Ale dla osób, które nie chcą trzymać tej stabilizacji tak mocno pleców i tułowia, możemy popróbować z wersją siedzącą, z oparciem. A co ciekawe, jeszcze na różnych siłowniach, no nie na wszystkich, możemy znaleźć takie specjalne, specjalistyczne, e, przeznaczone do tego typu ćwiczenia maszyny. Tutaj w tle postaram Wam się wrzucić, gdzie po prostu siadamy sobie wygodnie na maszynie, wybieramy odpowiednie obciążenie na stosie i od razu mamy gotową pozycję, żeby wykonywać właśnie prostowanie łokci zza głowy. O! Zobaczcie, tutaj sobie znalazłem oparcie na ławce. No ciężar mam teraz mały, ale to nie o to chodzi. Łokcie do przodu, bicepsy blisko głowy i zobaczcie, w sposób bardziej stabilny, hop, mogę wykonać to ćwiczenie. Co ciekawe, plecami się tutaj opieram o oparcie i nie ma obawy, że wygnie mnie do tyłu, tak? I hop, i prostuję. Tak jak mówię, na niektórych siłowniach znajdziecie takie specjalne maszyny, widzicie je teraz w tle.
Gdzie od razu macie gotową pozycję i ten wyciąg się gdzieś blokuje z tyłu lub e, uchwyt maszyny. I możecie fantastycznie na rozciągniętej głowie długiej wykonywać prostowanie e, łokci na tricepsy. Ćwiczenie jest naprawdę bardzo skuteczne, fantastycznie uzupełnia trening mięśni trójgłowych ramienia, ponieważ mało jest ćwiczeń, kiedy to ramiona mamy wyciągnięte nad głowę. Jeżeli wyciskamy sztangi, robimy dipy, to te ramiona raczej łokcie są blisko tułowia, co również będzie fantastycznym pomysłem do tego, by rozwijać tricepsy, ale fajnie uzupełnić właśnie ten trening w jakieś ćwiczenie, gdzie te ramiona są ułożone do góry, tak? Ustawione nad e, głową. Kochani, trzy serie po dziesięć powtórzeń będzie to odpowiednia opcja, a ja przechodzę płynnie do błędów, jakich nie powinniśmy popełniać, czyli za duże ego, co często widuję na siłowniach. Takie wysuwanie się, wypychanie się do przodu, żeby unieść większy ciężar. Kolejna sprawa, rozchodzące się łokcie na boku, tak? Na boki. Tak, w trakcie ćwiczenia, zobaczcie, to wszystko ucieka gdzieś. Tracimy tutaj tą stabilność, tak? Wygięty kręgosłup, tak? Stojąc prosto, nie polecam czasami tego ćwiczenia, ponieważ wygina nas z kręgosłupa, tak? Niestabilne ułożenie ciała. Za mały ciężar, gdzie nic nie czujemy, również będzie błędem. Kolejna sprawa to wyginanie nadgarstków, tak? Nadgarstek ma być usztywniony. My nie możemy tego wykonywać w taki sposób, że przeciągamy tą linkę, ten sznur siłą nadgarstka, wyginając go, tak? Najlepiej, żeby łokcie w trakcie ćwiczenia nie wyginały się w różne strony. Jak najbardziej staramy się utrzymać je w jednym miejscu, co pozwoli na skoncentrowanie tego wysiłku właśnie w stawach łokciowych, czyli wykonując po prostu najważniejszą funkcję mięśni trójgłowych ramienia, jaką jest właśnie wyprost naszych łokci z obciążeniem. To właśnie wtedy możemy osiągnąć znakomite rezultaty, jeśli chodzi o mięśnie tricepsów. Także polecam to ćwiczenie nie tylko panom, którzy chcą zwiększyć po prostu obwód ramienia, pamiętając o tym, że triceps to większa część ramienia niż biceps, ale również paniom, czyli płci pięknej, która chce pozbyć się tego latającego tutaj, tego skórska tej skóry, oczywiście przy założeniu, że dbamy o dietę, to ćwiczenie przyniesie naprawdę fantastyczne rezultaty. Także oglądajcie ten materiał, zapisujcie sobie w zeszycikach, w notatkach najważniejsze aspekty techniczne tego ćwiczenia i sukces gwarantowany. Dajcie znać, czy ten film Wam pomógł i jakie ćwiczenia chcecie, abym omówił w następnych materiałach. Wpadajcie na grupę Do Celu z Pasją Team na Facebooku, na moje social media, czyli Trener Do Celu z Pasją na Instagramie, na TikToku i oczywiście na już zapomnianym Fejsie.
Zapraszam również do współpracy osoby zainteresowane poprzez kontakt na stronie w w w kropka do celu z pasją kropka p l w sekcji oferta, ewentualnie poprzez maila przemysław wójcik kropka trener małpa gmail kropka com. Dziękuję za uwagę. Do celu z pasją. Cześć!